Istnieją skomplikowane sposoby na zwalczanie nieprzyjemnych zapachów w domu. I jest Airwick. Odświeżacz automatyczny 24/7 Active Fresh z formułą na bazie wody zapewnia wspaniały zapach aż do 70 dni. Wdech, wydech, Airwick.
Gotowi do szkoły? Według zestawienia Dziennika Gazety Prawnej obejmującego 5 podmiotów, najtańszą wyprawkę szkolną oferuje Lidl. Lidl tańszy od Biedronki aż o 38%. Dla najtańszej wyprawki szkolnej zakupy robię w Lidlu.
Nie denerwuj się, mamo. Weź Valerin Max. Lot szybko minie.
Daj spokój. On to zaraz posprząta. A ty weź Valerin.
Spokojnie, weź Valerin Max, a ja pomogę ci przez to przejść.
Nie denerwuj się, tutaj może pomóc tylko Valerin.
Valerin Max to lek ziołowy w wysokiej dawce, a do tego nie uzależnia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Valerin. Zdrowa dawka spokoju.
Znowu złapał cię skurcz mięśni? Odczuwasz drętwienie i mrowienie kończyn? Może brakuje ci magnezu? Pozbądź się skurczy. Sięgnij po Zdrovit Skurcz Senior. Preparat zawiera magnez, niezbędny dla prawidłowej pracy mięśni, potas dla utrzymania prawidłowego ciśnienia oraz ekstrakt z głogu wspomagający krążenie krwi. Zdrovit Skurcz Senior to preparat magnezowy stworzony z myślą o potrzebach seniorów. Zdrovit Skurcz Senior i niech skurcz cię nie ogranicza.
Od czwartku w Lidlu. Wiklinowy kosz. Tylko 79,99. Garnki aluminiowe z kuponem Lidl Plus już od 59,99. Suszarka do żywności już za 79 zł. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Czas rozstrzygnięć.
Ariel i Persil pokazują, jak usuwają tłuste czy uporczywe plamy. A jak jest naprawdę? Czy kapsułka wystarczy, by pozbyć się plam? Zrobiliśmy badanie. Identyczne ubrania z 10 trudnymi i częstymi plamami upraliśmy z samą kapsułką i z kapsułką oraz Vaniszem. Pokazaliśmy je prawdziwym ekspertom, czyli setkom Polaków. A ci potwierdzają. 9 na 10 plam Vanish usuwa lepiej niż sam Ariel czy Persil. Werdykt? Same kapsułki? To za mało. Dodawaj Vanish do każdego prania.
Do szkoły like a boss. Wybieraj z ponad 1200 artykułów szkolnych w Kauflandzie. Od poniedziałku do środy wszystkie artykuły marki Talentus kup 2, a trzeci najtańszy dostaniesz gratis. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Dobry wieczór, zaczynamy wiadomości. Dziś w wiadomości, jak wiadomo, zdarzyło się w Icelandic. Poza tym w Icelandic było jakiś pożar albo nie wiem. Jak widać, nowe radio jest w myTuner, również też w Polskie Radio, który jest przez 24 godziny na dobę od poniedziałku do piątku. I to był wiadomości, kolejne wiadomości jutro o 10:05, dziękujemy.